Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj psalm wdzięczności za Boże Przymierze, albo za Boże wiecz, wiecz Bożą wieczną niezmienność, tak to też można nazwać. Psalm sto jedenasty. I myślę sobie, że taki psalm, który właśnie w tej perspektywie takiego uchwycenia się Bożej niezmienności jest bardzo cenny dla nas. Myślę, że my doświadczamy zmiany znacznie bardziej niż oni wtedy. Oczywiście może ta zmiana wtedy była e, trudniejsza w tym sensie, że no przy, przyjechał jakiś tam sąsiad i ukradł coś albo najechał nas i tak dalej. No my dzisiaj nie doświadczamy, przynajmniej u nas tego. Natomiast w takim natłoku różnych informacji, w których naprawdę zachować jakąś trzeźwość jest trudno, myślę, że właśnie jest to czymś szczególnie takim cennym i cały czas aktualnym dla nas. Oprzeć się na tej prawdzie, że Bóg jest niezmienny, tak? To, co On obiecał, Jego przymierze, to, że jest Bogiem przymierza, to, że właśnie Jego słowo jest wierne, że możemy się oprzeć na, na tych zasadach, które ustanowił. Myślę, że jest czymś szczególnym. Także przeczytam Psalm sto jedenasty i może zwrócę jeszcze uwagę na kilka szczegółów. Alleluja! Z całego serca wysławiam Pana w gronie prawych i w zgromadzeniu. Wielkie są dzieła Pana, godne badania przez wszystkich, którzy je kochają. Zwróćcie uwagę, kilka faktów ciekawych. Znaczy, pierwszy fakt to jest, że dzieła Pana są wielkie, ale co to oznacza w praktyce? To oznacza, że są godne badania, ale nie przez, znaczy też przez wszystkich można powiedzieć, ale to wszystkich jest określone przez wszystkich, którzy, którzy je kochają. Czyli jeśli naprawdę kochasz Boga, to myślisz nad tym, co robi. Jak myślisz nad tym, co robi, to zachwyt ich i, i, i czy ten zachwyt nad nimi wypełnia twoje serce. To jest ciekawe, że no, a to w sumie jest logiczne. Jeśli kochasz kogoś, to chcesz być z tą osobą. Jeśli kochasz jakieś miejsce, to cieszy cię to, że tam przebywasz. Jeśli kochasz Boże działanie, no to, to cieszy cię to, że, że je widzisz. No, proste, proste jak drut. Dzieło Jego jest okazałe i wspaniałe, a sprawiedliwość Jego trwa na wieki. Pamiętnymi uczynił cuda swoje, łaskawy i litościwy jest Pan. Daje pożywienie tym, którzy się Go boją. Na wieki pamięta o swoim przymierzu. Ukazał ludowi swemu potęgę dzieł swoich, dając im dziedzictwo narodów. Wierność i prawo są dziełami rąk Jego. Wszystkie Jego nakazy są niezawodne, ustanowione na wieki wieków, pełnione w wierności i prawości. Zesłał odkupienie ludowi swemu. Ustanowił na wieki swoje przymierze. Święte i straszne jest imię Jego. Początkiem mądrości jest bojaźń Pana. Wszyscy, którzy ją okazują, są prawdziwie mądrzy. Chwała Jego trwa na wieki. Popatrzcie, jak się tutaj przeplata kilka wątków. Po pierwsze, na wieki, na wieki, na wieki, na wieki, chyba z pięć razy albo sześć. Przymierze też przynajmniej trzy, dwa razy, jeśli nie trzy.
Chyba więcej. I Jego wierność, Jego dzieła i Jego lud. I to wszystko jest połączone w jedną całość. Bóg, Bóg ma swój plan, Bóg realizuje swój dzieło, swoje dzieła, związał się swoim przymierzem, jest na wieki taki sam, a my jesteśmy tym ludem, który jest, wobec którego jest łaskawy i litościwy. Jesteśmy tymi, którzy się go boją, daje nam pożywienie, pamięta o swoim przymierzu, ukazuje swoją potęgę nam, daje nam zwycięstwo, dziedzictwo narodów jak najbardziej jako Kościołowi w Chrystusie. Idźcie i czyńcie uczniami wszystkie narody, nic się nie zmieniło poza metodą. Wierność i prawość Boża, zwróćcie uwagę, apostoł Paweł mówi o tym samym, jak dobrze pamiętam, w pierwszym Koryntian, gdzie mówi o tym, że właśnie Pan Jezus, w kontekście oczywiście już Nowego Testamentu, ale mówi o tym, że, że Bóg jest wierny swoim obietnicom. To jest drugi Koryntian, nie drugi Koryntian, tylko drugi, drugi, no właśnie, coś mi się tutaj źle otworzyło. To jest do Tymoteusza, drugi rozdział. Jeśli my nie dochowujemy wiary, on pozostaje wierny, albowiem samego siebie zaprzeć się nie może. To jest drugi rozdział, trzynasty werset. Ta wierność jest taka sama, niezależnie od tego, czy Stary, czy Nowy Testament. Bóg jest wierny swoim obietnicom, możemy na nim polegać. Porządkiem mądrości jest bojaźń Pana tak samo. Wszyscy, którzy ją okazują, są prawdziwi, prawdziwie mądrzy, a chwała Jego trwa na wieki. Przypominajmy sobie o Bożej wierności, przypominajmy sobie o tym, że o Bożej niezmienności i o tym, że związał się przymierzem w Jezusie Chrystusie z Tobą i ze mną. Jeśli jesteś wierzący, jeśli zaufałeś Chrystusowi, możesz niezależnie od wszystkich zmian w swoim życiu wiedzieć jedną rzecz, że Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam i na wieki jest Twoim Zbawicielem, jest Twoim Panem. Przeprowadzi Cię, cokolwiek tam jest do przejścia i będzie na Ciebie czekał po drugiej stronie. Jako Pan i Zbawiciel, który położy Ci wieniec na skroń. Panie, dziękujemy Ci za Twoją wierność, dziękujemy Ci, Panie, za to, że to jest źródło bezpieczeństwa i spokoju. Daj nam tego doświadczać, daj nam się z tym, tego, tym cieszyć. Uspokajaj naszą duszę, Panie, i, i, i przeprowadzaj nas przez to cokolwiek, co, co jest potrzebne do przeprowadzenia, przez co mamy przejść. Niech Tobie będzie chwała właśnie w tym, że jesteś wierny i będziesz okazywać się wierny. Daj nam, daj nam tego doświadczać i daj nam Ciebie za to chwalić. W imieniu Jezusa Cię o to prosimy. Amen. Polecam wspieranie mojej służby. Już za trzy tygodnie gdzieś wyjeżdżam do Tanzanii i do Zambii. Będę wdzięczny za wszelką pomoc. Z Bogiem i do zobaczenia.